Znajdujemy się w szkole podstawowej nr 33 przy ulicy Stramkowskiej 13. Dzisiaj jest bardzo ważne wydarzenie. Będzie nadanie nowego sztandaru szkole podstawowej nr 33, ponieważ szkoła w 2011 roku otrzymała imię nadane przez Radę Miasta Olsztyn.
To jest bardzo ważny dzień i ważna uroczystość. Sztandar z reguły kojarzony jest oczywiście z imieniem patrona, z imieniem szkoły i jest takim symbolem, który zgodnie z przepisami prawa oświatowego symbol ten używany jest w określonych okolicznościach. Przede wszystkim w takich, które dotyczą dni ważnych dla szkoły, ale też może być używany także podczas innych ważnych dni.
Rada Miasta uchwala, co następuje. Paragraf pierwszy. Nadaje się nowy sztandar Szkole Podstawowej nr 33 imieniem Funduszu Narodów Zjednoczonych na rzecz dzieci UNICEF w Olsztynie przy ulicy Stramkowskiej 13.
Specyfika naszej szkoły jest taka, że są to tylko wyłącznie dzieci młodsze, w wieku młodszym i nasze dzieci uczestniczą również w imprezach organizowanych przez miasto. Z racji tego, że są małe, noszą sztandar, tak jak jest w ceremoniale szkolnym, za cztery jego końce i w miarę możliwości uczestniczymy we wszystkich imprezach, czy to kościelnych, czy to państwowych, w dniu 11 listopada.
Szkoła jest mała, kameralna. Myślę, że wszystkie dzieci czują się tutaj znakomicie. Osiągają niezłe wyniki. Osiedlowa, ona ma wszystkie po prostu walory szkoły takiej, jaka ona powinna być. Zatem myślę, że z mojego punktu widzenia w tym stadium organizacyjnym niech trwa jak najdłużej.